Rozmowa z Gorzowa. Od poniedziałku do piątku po 9:00 rozmawiamy o sprawach ważnych dla miasta i regionu. Gospodarka, społeczeństwo, kultura, polityka. Z nami będziesz na bieżąco.
Krzysztof Matusiak, dzień dobry. W rozmowie z Gorzowa na 95,6 FM. Gości dziś posłanka Platformy Obywatelskiej Krystyna Sibińska. Dzień dobry.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Jesteśmy już u kresu kampanii wyborczej przed wyborami prezydenckimi. Jest pani zadowolona z przebiegu tej kampanii?
Tak. Ja obserwuję bardzo duże zaangażowanie nie tylko działaczy Platformy Obywatelskiej czy Koalicji Obywatelskiej, ale wielu, wielu innych osób. Bardzo dużo osób chciało wywiesić baner Rafała Trzaskowskiego. Bardzo wiele osób angażuje się w kampanię i to jest taki pozytywny i dobry prognostyk na 18 maja, gdzie bardzo życzyłabym sobie i wszystkim, żeby Rafał Trzaskowski wygrał wybory w pierwszej turze.
Rozmawialiśmy ostatnio w Radiu Zachód na temat kampanii wyborczej, na temat jej przebiegu, jakiegoś przełomowego momentu. Wydarzył się w pani opinii?
No bez wątpienia takim momentem przełomowym była słynna kawalerka pana Nawrockiego. I kawalerka kawalerką, ale ostatnie wieści, które dochodzą, to nie dość, że pan Nawrocki okazał się krętaczem, bo kłamie nieustająco i zmienia swoje wersje, naciągaczem i opowieści jego o tym, że pomagał choremu człowiekowi, są mocno, mocno chybione. On po prostu robił to dla osiągnięcia swoich korzyści, a wczorajsze informacje o tym, że pożyczył pieniądze panu Jerzemu na lichwiarski procent 20%, to już w ogóle dyskredytują tego człowieka w mojej opinii. I przykro to widzieć i słyszeć, a przykro też jak gdyby patrzeć na osoby, o tym też wczoraj rozmawialiśmy, które są związane z PiS-em, działaczy PiS-u, którzy mimo takich fatalnych wieści i informacji o swoim kandydacie muszą go popierać i muszą dawać, jak gdyby robić dobrą minę do złej gry. Ale nie wszyscy, bo ja chciałabym podzielić się z taką obserwacją. Niedaleko tam, gdzie mieszkam, jest zawsze, była taka posesja, gdzie zawsze, zawsze przy każdych wyborach wisiały plakaty osób, które reprezentują PiS. I proszę sobie wyobrazić, że nie ma na tej posesji dzisiaj, a jest dobre miejsce, <laughs> dobre miejsce, więc trudno było, żeby tego nie wykorzystać. Nie ma na tej posesji plakatu Karola Nawrockiego i to też traktuję właśnie jako taką refleksję, jako takie pójście właśnie po rozwagę, bo rzeczywiście nie można firmować osoby, która w ten sposób wykorzystuje osoby starsze, chore, które tak naprawdę wymagają pomocy i wsparcia, a nie żeby zostały wykorzystane.
Wspominała pani, że życzyłaby pani sobie zwycięstwa w pierwszej turze, jednak sondaże wskazują, że będzie druga tura. Kto się w niej zmierzy?
Na pewno Rafał Trzaskowski, ponieważ nie to, że on jest liderem sondażu, ale rzeczywiście widać spore poparcie. No i niestety pewnie Karol Nawrocki. I to jest coś, co się nie powinno wydarzyć, dlatego że osoba o takiej reputacji, o takich potwierdzonych działaniach nie powinna w ogóle brać udziału w tych wyborach.
A czy paradoksalnie, gdyby do drugiej tury oprócz Rafała Trzaskowskiego dostał się Sławomir Mentzen, ten bój nie byłby bardziej zajadły, nie byłoby ciężej, patrząc z punktu widzenia Platformy Obywatelskiej, wygrać Rafałowi Trzaskowskiemu z Mentzenem?
Trudno to ocenić, dlatego że myślę, że spora część wyborców PiSu nie zgadza się tak też do końca z poglądami pana Mentzena, chociaż to i to jest prawica, tak?
To na pewno, natomiast
I tutaj jest sporo zbieżnych poglądów. Być może byłoby trudniej, ale tak jak mówię, Rafał Trzaskowski pracuje non-stop. Dzisiaj będzie również po raz kolejny w województwie lubuskim, godzina 10, Strzelce Krajeńskie, można przybić piątkę z Rafałem Trzaskowskim. Wszystkich serdecznie zapraszam. I jeszcze się nie zatrzymuje, bo z Lubuskiego jedzie dalej na południe, więc jest nieustająco w trasie, spotyka się z mnóstwem ludzi, jest spotkanie w Międzyrzeczu, również w Gorzowie, poprzednie czy w Zielonej Górze pokazały, że jest człowiekiem otwartym, jest człowiekiem, który jest blisko ludzi, zna problemy ludzi, nie wykorzystuje ludzi, jest po prostu dobrym, bardzo dobrym kandydatem na prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej.
wróćmy jeszcze do kończącej się już kampanii wyborczej, przynajmniej tego najważniejszego jej okresu. Trzech kandydatów z partii tworzących koalicję rządzącą dość zajadle w niektórych momentach ze sobą walczyło. W czasie ostatniej debaty nawet padła groźba zerwania koalicji. Czy jest takie realne zagrożenie w pani opinii?
Kampania rządzi się swoimi <laughs> prawami.
To wie każdy politolog.
Czasami tak. Czasami niestety ktoś powie trochę za dużo, ale nie padły takie sformułowania, które przekreślałyby dalszą współpracę.
Oczywiście każdy kandydat chciał zaznaczyć swoją odrębność, ale jak zauważyłam w tych wszystkich debatach, podkreślali też również wagę i rangę tej koalicji i to, że nie jest to łatwa koalicja, bo mamy tego świadomość, ale dużo udaje się zrobić. I na współpracy rzeczywiście można zrobić więcej niż na nieustającej walce. Zdajemy sobie sprawę, że po wyborach pewnie nastąpi rekonstrukcja rządu, chociażby właśnie z tego powodu, że jak Rafał zostanie prezydentem, to też będzie przecież konstruował sobie swoich współpracowników, dobierał, więc być może okaże się potrzebna taka rekonstrukcja z tych powodów, a być może, i o tym przecież też premier Donald Tusk mówił, że chce zmienić strukturę rządu, zmniejszyć liczbę ministerstw, więc na pewno będzie się trochę działo.
A propos kandydatów, w tych wyborach startuje ich 13. Najłatwiej było ich zobaczyć w czasie debaty. No właśnie, oni musieli uzbierać, każdy z nich musiał zebrać 100 tysięcy podpisów. Niektórzy mówią, w jaki sposób im się udało. Czy sposób weryfikacji kandydatów na kandydatów nie powinien zostać zmieniony? Na przykład limit podpisów nie powinien być zwiększony?
W mojej ocenie tak, bez wątpienia. Ta kampania pokazała, że nie tylko ilość, ale i jakość tych kandydatów wskazuje na to, że należy zmienić przepisy, bo nie tylko zwiększyć liczbę podpisów, ale w mojej ocenie powinna być też swego rodzaju weryfikacja kandydatów. Każdy, kto startuje w wyborach na radnego gminy, czy powiatu, czy na posła, składa oświadczenie o braku współpracy ze służbami PRL-u. I to jest naturalne, tak? Bo osoby w pewnym wieku, które gdzieś tam miały, jeśli, że tak powiem, w tym czasie żyły, mogły robić takie różne działania i jest oświadczenie, jest przepis, który o tym mówi. W mojej ocenie kandydat na najwyższy urząd w Rzeczypospolitej Polskiej powinien być dodatkowo weryfikowany, bo mieliśmy tutaj naprawdę kandydatów, którzy nigdy nie powinni się pojawić na arenie politycznej, nigdy nie powinni ubiegać się o taki urząd, ponieważ co do ich postawy, ale też współpracy nawet z innymi, <coughs> przepraszam, z przedstawicielami innych może państw nawet. <coughs> Przepraszam bardzo.
No tak, to ta zmienna pogoda, jakieś tutaj alergeny. Ale rzeczywiście powinniśmy weryfikować zarówno ilość, ale też jakość kandydatów.
A sposób weryfikacji, czyli forma odkładania podpisów. Ja pamiętam TOM, czyli takie ręczne wypełnianie list jeszcze z lat 90. ubiegłego stulecia. Czy nie powinniśmy tutaj wprowadzić jakąś formę elektroniczną, która też jest łatwiej, później można weryfikować te podpisy?
<clears throat> Rzeczywiście tak. No, cały czas to robimy. Zbieramy podpisy ręcznie. Wiele osób też ma wątpliwości co do tego, czy należy podać PESEL, no ale innej możliwości, żeby zweryfikować, nie ma, więc to wydaje się konieczne.
Dziękuję bardzo za rozmowę. Dzisiaj naszym gościem była posłanka Platformy Obywatelskiej Krystyna Sibińska.
Rozmowa z Gorzowa. Od poniedziałku do piątku po 9:00 rozmawiamy o sprawach ważnych dla miasta i regionu. Gospodarka, społeczeństwo, kultura, polityka. Z nami będziesz na bieżąco.